Siemandero, z tej strony Gołąbek. Niedziela, więc pora na podsumowanie tygodnia w Olimpiadzie Miedziowej. Tydzień, który się nie zapowiadał za dobrze, ostatecznie wypadł całkiem nieźle, myślę. A jakie wyniki? To już pokazuję. Pobielanej jest mało w tym tygodniu, więc nie daję, nie dodaję. Może za tydzień będzie więcej. Na start mix 322 gramy. I miedź błyszcząca z kabli kilo 476. Razem kilo 80. A kilo 80 to prawie norma tygodniowa, więc nie jest źle. A tutaj pełne podsumowanie w tabeli. Udało się przekroczyć 20 kg dopiero w tym tygodniu, ale to nie jest zły wynik. A będzie już tylko lepiej. Pozdrawiam wszystkich olimpijczyków, wszystkich kibiców, całego naszego wyzwania. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.